Dobrze, tutaj mamy ul wielkopolski, proszę Państwa, zaraz nadstawkę sobie przyniosę, żeby przekładać ramki puste. Robimy to, co w rodzinach produkcyjnych robiłem, czyli może na początek wyjmiemy nadstawkę, zobaczymy gniazdo, zredukujemy, a później wstawimy nadstawkę, wywalimy puste i ładnie osłonimy, zobaczymy, czy będą tutaj one w stanie nam coś przynieść. Zaraz ją podniosę, już będę wiedział, ile jest miodu. No tutaj niestety tak na styk porobione to nie jest do końca spoko. Ale czym by było pszczelarstwo, żeby się pszczelarz nie mógł zmęczyć trochę czasem. Nagimnastykować. O! Będzie, będzie. Będzie, będzie. <laughs> U was może nie być, u mnie będzie. <laughs> Dobra. <clears throat> Dajmy dymek. Już widzimy tutaj ładnie, jak to mniej więcej się układa gniazdo, tak. O, więc tutaj spokojnie z brzegu coś wycofamy, żeby już one miały ciaśniej. Ewentualny miód będą odkładały wyżej albo już przy gnieździe, żeby się nie rozciągały. Tutaj do czyszczenia jakaś była ramka na pewno. Wywalamy, żeby już miejsca nam nie zajmowało. Pamiętajmy, jeszcze podkarmiaczki mają wejść. Jeszcze zobaczę, jak tam będzie. Jak nie będzie za zimno, to będę sobie jakieś pojemniki poustawiam. Będę lał, tak szybciej idzie, wygodniej. Ale jak już będzie zimno, no to trzeba podkarmiaczki ramkowe będzie instalować. To już wtedy więcej zabawy. No ale jak mamy zainstalowane i nic nie cieknie, no to też dobra opcja. Kolejna ramka, tutaj mamy troszeczkę miodku. Rozpuszczają. Chociaż nie, tutaj jest nektar. Pojedyncze komórki. To jest nektar, proszę Państwa, nie? Ja to pokaleczę troszeczkę, o, żeby one tutaj, żeby je to drażniło, że to tak nie może być i one to może przyniosą, nie? Jak im zostawię tą rameczkę tutaj na końcu. O. Zobaczmy dalej, co jest. Tutaj też troszeczkę waży rameczka. U, tutaj podlane. Tutaj podlane, nie wiem, czy to widać. Nie jest ona ciężka, ale to w sumie Wielkopolska, no i niecała, bym powiedział, do 30% może zalana. 25 prędzej procent tutaj tak widać. No to kurde, one przynoszą, nie? To jest zalane. I widzicie, żeby nie było tych dwóch ramek, to to by było zmieszczone albo bliżej gniazda, by ramki były pełniejsze, albo w nadstawce bym miał miodek, nie? A tak, taka ramka Sporo do przenoszenia. No ale mają czas. Na razie zostawimy, zobaczymy, jak kolejne wyglądają, bo może być zaraz tutaj gdzieś mniej. Na przykład tutaj już jest mniej, widzisz? Tutaj jest mniej. O, a tutaj ta strona podlana, ale pusta. O, tutaj więcej troszkę. Spokojnie pszczółka chodzi, zobacz. Dymek poczuła i pije, nie? Się leje z tego, ciekawe. Nie. Nie. Dzisiaj jeszcze nie zbierały, jest ranek. O, to będzie też do przeniesienia. Ewentualnie dam do innych wielkopolskich, nie? Bo w korpusowych jeszcze nie patrzyłem. Można by było coś tam wymienić. No i tutaj o, tu szybko czerw się zaczął. Tutaj czerw jest, ale tak jakby mały krążek i tu jajek nie widzę też. Także tak po prostu mateczka jakby poleciała sobie. No i u góry odłożone trochę pokarmu. No tu dalej matka już nie pójdzie, bo tu jajek nie ma, więc one to zasklepią się, wygryzie i będzie finito. No ale to by wyglądało na to, że te właśnie dwie ramki miałyby być osłonowe. Raz i dwa. Tamto do przeniesienia, akurat one tutaj podleją, będzie lepiej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. To jest sporo, ale przy dużej rodzinie to są wielkopolskie, to nawet i na tylu, bo przecież na dwóch korpusach niektórzy zimują rodziny produkcyjne wielkopolskie, tak? Na wielkopolskich ramkach. Tu masz 20 ramek, to ile tam pokarmu, nie? To za dużo według mnie. Na 20 ramkach ile to pszczoły i ile pokarmu. To ja nie wiem, czy to jakikolwiek ma sens ekonomiczny. No i tutaj zaczerwione larwy dookoła, mleczkiem zalane. Także tutaj matka sobie radzi. Nieźle to wygląda, jak tutaj już mamy tyle. O. O.
No chłodniej się zrobi, to już nie będzie tyle i pyłku nie będzie dostarczała rodzina. Nawłoć przekwitnie, to już matka nie będzie tyle czerwiła i wtedy będzie łatwiej jeszcze wyrzucić jakąś ramkę. Chodzi o to najbardziej, żeby bez potrzeby nie zalewać nadwyżek takich, nie? Że na przykład dwie ramy za dużo. Szkoda pszczoły, szkoda tej pracy. I tutaj cała rama z jednej, z drugiej strony larwy. Także okej, nie? No nie będę dalej grzebał. Jedynie tutaj to mnie by zainteresowało, bo tu chyba węza jest. Za ramkę pracy wrzuciłem węzę późno. Nie było pożytku, nie odrabiały i teraz jak nie odrabiają, chociaż coś tam delikatnie noszą, no to też znaczy, że im to w sumie niepotrzebne chyba, nie? Nie są zainteresowane. Już w drugiej połowie lata pszczoły tracą zainteresowanie węzą. Nie chcą odciągać zbytnio. I później mamy taką, zobaczcie, <clears throat> taką rameczkę. Słabo odciągnięta. O. Nie, z tej strony jeszcze. Ale tutaj było coś czerwione. Ale z tej strony. A, bo to zgryzione pewnie było. O. Tutaj pyłku trochę. No ale w każdym razie ta ramka nie za bardzo jest tutaj, nie? One nie ociągną tego. Tutaj ten pokarm muszą przenieść sobie. Także tą też wycofamy rameczkę. Aha. Się zainteresują, przeniosą. Będzie na wiosnę dobra ramka na poszerzenie. Odbudują wtedy dobrze. O. To tutaj moglibyśmy dodać, żeby nie przesuwać wszystkiego, dodać ramkę, która mogłaby być dobra na właśnie pokarm, nie? Tutaj sporo miodu. Pierzgi nie ma tylko. Nie wiem, czy tu wejdzie teraz. Na ścisk to wszystko było. Nie, nie ma sensu. Zrobimy jak jest, po prostu one się przeniosą, będą chciały bardziej do centrum, tą ramkę sobie zaleją. Zobaczmy, co tutaj jest w ogóle, czy jest czerw, może tutaj jest pierzga.
Czerw i pierzga, także to jest dobra ramka na zimę. O, tutaj ładnie pierzgi, czerw się wygryza, pszczoły to powinny uzupełnić pokarmem i będzie dobra ramka na osłonę, druga. Także dobrze. Poniszczymy te mateczniki, miseczki. Znaczy, nie to, że nie wiem, co to jest. Wszystko wiem, tylko czasem się pomylę. O. Składamy w ten sposób i gra gitara. No i dobra. Teraz co nas interesuje, to wyrzucenie zbędnych ramek, żeby one nawet tutaj nie chodziły. O. A tam, gdzie trochę miodu zostawiamy. Może doniosą. Może coś będzie. O. Te ramki jeszcze z miodobrania wyczyściły i zostawiłem. O, zobaczcie, ile propolisu. To wszystko do skrobania, proszę Państwa. O, bogactwo. Także tylko będzie czas. Myślę, że zimą będzie można to ogarnąć. Jak ktoś robi jakieś nalewki, jakieś maści, cokolwiek z propolisu, to będzie można u mnie takowy pozyskać. O, pozyskać. Ja będę pozyskiwał, a ode mnie będzie można nabyć. Tutaj już chyba będzie miodek. Nie, jeszcze. Okej. Tutaj już mamy ramkę. I to calutka, proszę Państwa. Tutaj mamy słoik miodu prawie. Powiedział, około kilograma będzie. Na pewno.
Oczywiście będą też wielokwiaty. No bo od czasu lipy, no wiadomo, gdzieś po rowach, po łąkach cokolwiek kwitło. Nie jest tak, że tylko ogromne jakieś pożytki, jak teraz nawłoć, one są w stanie złożyć. Nie jest tak, proszę Państwa. Nie wiadomo, co tam pszczoła sobie wymyśliła. To zostawimy. Tutaj pustki. Zabieramy. Ale ładnie tutaj kitu. Widzisz, folia była na górze i o. Wszystko kit. Dzisiaj chłodniejszy dzień i wiaterek, ale tutaj mam zacisze w tym zakrzaczeniu. Także jest spoko. Nawet na taką pogodę na przeglądy. Tutaj zalewają, także zostawiam to. Widocznie to miejsce jest im potrzebne. Ta ramka tak samo. Już nawet chyba sklepić zaczęły pojedyncze komórki. Tak jakby. Także tutaj nawet nieźle. Bym powiedział, wiadomo, szału nie ma, no ale to jest zaraz wrzesień, pamiętajmy. O, ta pełna rama prawie. Jest ok. Jest ok. I to tak samo załadowana. Pięknie. Obiecująco wygląda tutaj. Będzie koło 10 kilo na ten moment. Jeszcze mam nadzieję, że doniosą. A ja im się odwdzięczę pysznym cukrem z nowej pralki. <laughs> No i tutaj podlewają, zostawię im jeszcze. A nie, tamta jest bardziej zalana. To ja bym to zabrał do przeniesienia lepiej. Bo szkoda już tego miejsca. Niech one lepiej doleją to, co mają. Tą jeszcze może zerknę. Czy tu faktycznie ona? O, ta cała pusta strona, no ale to nic dziwnego. Co jedną stronę będę kręcił.
To zrobimy tak, może one doniosą, przeniosą. Najwyżej im dam do wylizania, jak będzie jakaś, że nie będzie mi się chciało kręcić, nie tak jak z jednej strony. No chyba że nabita full. Z jednej strony to też szkoda. Jednak trochę miodu. Ale tak oto. Już nie jestem taki pazerny na miodek, ja już się obżarłem. Także już teraz troszeczkę głowy używam, żeby się później nie narobić. Bez sensu. No i dobra, tak zostawimy. Może coś dobrego z tego wyjdzie jeszcze, nie? O, tutaj zasłaniamy w ten sposób, żeby tam ewentualnie one wodę miały, jeśli by pogoda się zepsuła. Tutaj doszczelniamy w ten sposób. O. I wszystko worek. Papier to jak drzewo. Wdzięczny materiał. O. I już mają dobre warunki. Zamykamy.